Cześć, ja jestem Przemek i dzisiaj pokażę wam coś, czego na kanale jeszcze nigdy nie było, czyli pięć zwariowanych dzieciaków, które grały w Fortnite w szkole. Także rozsiądźcie się wygodnie przed swoimi ekranami i oglądajcie. Weź także udział w konkursie na darmowe tysiąc fałdolców. Wystarczy, że zasubskrybujesz mój kanał z dzwoneczkiem, zostawisz łapkę w górę pod tym filmem, napiszesz w komentarzu, na jakim urządzeniu najczęściej grasz w Fortnite, czy jest to konsola, komputer, czy może telefon, i zaobserwujesz mnie na Instagramie, bo tam tradycyjnie na Instastory pojawią się wyniki. Nie zapominaj także o wpisaniu najlepszego kodu na całym polskim YouTubie, wpisz kod MASNO w sklepie Fortnite. Jedziemy z tym śledziem.
Chcesz zdać każdy sprawdzian bez męczącej nauki? Zobacz, jak dzięki naszym długopisom ściągniesz wszystko, siedząc obok nauczyciela. Spójrz, ściągę w długopisie widzisz tylko ty. Spisujesz wszystko, a nauczyciel widzi tylko zwykły niebieski długopis. Wejdź teraz w link w opisie i zobacz zakazany długopis.
Moi drodzy, tylko teraz będziecie mieli tą jedyną i niepowtarzalną okazję zobaczyć, jak reaguje dzieciak, któremu nie zadziałał Fortnite na szkolnym komputerze. Musi być nieźle uzależniony od tej gry, skoro ze złości rozwalił klawiaturę i po prostu wyszedł. Popatrzcie sami. Ale i tak najlepsza jest reakcja tych ludzi, którzy to widzą. Po prostu ich zamurowało i nie wiedzą, co powiedzieć i jak zareagować. Myślę, że nie spodziewali się takiej sytuacji. A czy wy graliście w Fortnite na szkolnym komputerze? Ja niestety w każdej szkole miałem komputery z drewna, gdzie wszystko się zacinało, ale napiszcie to w komentarzu, moi drodzy. Jednak temu chłopakowi, którego za chwilę zobaczycie, na szczęście już zadziałał Fortnite na szkolnym komputerze. Na dodatek w osiągnięciu królewskiego zwycięstwa kibicowało mu pół szkoły. Euforia pozostałych uczniów po wygranej gierce ich kolegi była niesamowita i bardzo głośna. To jest naprawdę szalone. Ludzie sobie normalnie zdzierali gardła z radości. Przed taką publiką to można grać. Z tym dopingiem to chyba najgorszy bambik wygrałby gierkę. Fajne jest to, że gry potrafią łączyć ludzi i nawet tak drobna rzecz jak wygranie ich kolegi daje im tyle szczęścia. Pod numerem trzecim kolejny dowód na to, że w Fortnite można grać dosłownie wszędzie. Pewien dzieciak lubił Fortnite na tyle mocno, że postanowił zabrać do szkoły swojego laptopa i za swój cel postawił sobie wygranie gierki w szkole. I to mu się udało, jednak potem miał z tego powodu przypał, ponieważ wszystko zobaczyła jego nauczycielka, która zabrała mu tego laptopa.
Give me your computer. Shut it. You're done.
Jestem tylko ciekawy, czy nie skończyło się to większą karą, bo niestety nagranie się urywa, ale pamiętajcie też, że już coraz mniej subów brakuje nam do trzystu dziesięciu tysięcy. Każda subskrypcja się liczy, twoja też, także się nie zastanawiaj i daj subika. I teraz pokażę wam coś naprawdę mocnego i w pewnym sensie przerażającego.
Mãe dele, mãe dele tem que ver o que que ele tá fazendo.
Właśnie tak reaguje chłopiec, któremu nauczycielka zabrała telefon, bo grał w Fortnite podczas jej lekcji. Z tego powodu czekał w innej sali na swoich rodziców. W tamtym momencie dzieciak naprawdę oszalał. Zaczął przewracać wszystko, co znalazło się pod jego ręką. Robił to z taką siłą, że sam dziwię się, skąd on ją brał. Najgorsze jest w tym wszystkim to, że nie reagował on zupełnie na dorosłych, którzy próbowali go uspokoić.
Aurélio, não segura, não segura, não segura, não segura.
Não segura ele, não segura. Deixa ele quebrar que a mãe dele vai pagar com tudo.
Solta a cadeira!
Dona Alcineia, solta ele. Solta, solta. Pode soltar. Eu quero saber uma orientação. O bombeiro é o quê? Cento e quê? Cento e quê, o bombeiro, gente? Pelo amor de Deus.
Um nove zero, nove, nove, um nove três.
Można się śmiać z tego, co robi, jednak mi przykro patrzy się na takie zachowanie, ponieważ ta młoda osoba jeszcze nie jest świadoma konsekwencji, jakie ją czekają. Tego nagrania nie mogłem pominąć, bo jest po prostu epickie. Może te dzieci, które za chwilę ujrzycie, nie grają w Fortnite w szkole, ale na pewno są ogromnymi fanami tej gry. Nauczycielka w jednej z amerykańskich szkół postanowiła zapytać swoich uczniów, czy lubią grać w Fortnite'a. Reakcja dzieci była naprawdę <laughs> zabawna, ponieważ wszystkie zaczęły w jednym momencie tańczyć tańce z Fortnite.
I'm gonna sit in here.
Okay, who likes Fortnite?
We like Fortnite! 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 We like Fortnite!
Jest to doskonały dowód na to, że produkcja od Epic Games naprawdę opanowała cały świat i praktycznie każdy, każdy o niej słyszał. A jakie jest wasze zdanie na ten temat i jak wy zareagowaliście, gdy zobaczyliście te dzieci? Czy też tak jak ja uśmiechnęliście się? Dajcie znać na dole w komie. Pamiętajcie, aby zostawić subika z dzwoneczkiem i lajka pod tym filmem. Zobaczcie poprzednie filmy i zaobserwujcie mojego Instagrama.
Sobie na coś przeszkody chcieli rzucać.
Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia.
Wasze trudny dziś obrócę, chodzę w białych butach. Te demony są przy tobie i ich nie oszukasz. Spadnie.